W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na nasze magiczne teleodbiorniki zawitał Tim Curry jako tak, jak najbardziej ten Pennywise i muszę przyznać, że od tej pory nic już nie było takie same. Zgadza się, Tim Curry w roli Pennywise'a rzeczywiście jest niesamowity, ale na początek jak najbardziej fabuła od A do Z. Film sprzed u trzydziestu, właściwie miniserial sprzed trzydziestu jeden lat, dlatego zdradzam fabułę. Mamy dzieciaki, no i coś je zabija. Mamy jednego chłopaka, któremu brat został nie, zostaje wciągnięty do, do kanałów, no i oni postanawiają domyślić się, co jest grane. Wszyscy znają, widzą klauna, widzą jakieś tam straszne rzeczy, no i tak to się rzeczywiście ma, więc schodzą do kanałów, no i postanawiają się z nim rozprawić.
Nie.
Udaje im się, pokonują go, ale mija, jak najbardziej mija dwadzieścia siedem lat i Pennywise powraca i znowu zaczynają ludzie ginąć i tak dalej, i tak dalej. Więc dzieciaki, jako już dorosłe, wracają z-, rzeczywiście z powrotem do miasta i tam znowuż próbują się rozprawić z tym klaunem. Czy im się to udaje? Oczywiście, że im się udaje, ponieważ to są dzieciaki, to jest film na podstawie, e, książki Stephena Kinga, więc oczywiście tak to musiało być. Telegraficzny skrót, ale wydaje mi się, że akurat tę książkę Stephena Kinga chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, mimo że jest to opasłe tomiszcze, tysiąc sto trzydzieści osiem stron.
Co?
Masakra, tak wiem, właśnie teraz jak oglądasz tę recenzję, czytam, czytam tęże książkę, albo już jestem po lekturze, więc rzeczywiście grube, grube, grube tomiszcze. Ale zanim recenzja, to cześć, nazywam się Marcin Skruch. Jeżeli kochasz takie kultowe horrory, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomaniaka, więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Muszę przyznać, że kiedy obejrzałem ten film po raz pierwszy w latach dziewięćdziesiątych, nie wtedy, kiedy pierwszy raz ten, ten film, no dobra, będę mówił film, będzie mi łatwiej, szybciej, pojawił się w, w telewizorni, ale rzeczywiście kilka lat później, kiedy te, Telewizja Polska go wyemitowała, no robił, robił naprawdę niesamowite wrażenie, bo Tim Curry to jest facet dla mnie niesamowity. Naprawdę film, facet jest, chciałby się powiedzieć, bezwstydny, ale on po prostu chyba nie ma zaha-, zahamowań. Dwa razy może przyna-, zastanawiał się, czy wziąć rolę Pennywise'a w tym filmie. Chodziło głównie o to, że będzie konkretnie dużo charakteryzacji. A on dopiero co zszedł z planu filmu pod tytułem Legend. Tam było charakteryzacji co niemiara, ale reżyser Tommy Lee Wallace namówił go, przekonał, powiedział: stary, dasz radę, będzie rzeczywiście dobrze, będzie fajnie. Tim Curry się zgodził, ale mimo to no, charakteryzacja zajmowała długo. Nie jest wygląd tak bardzo wierny książce, jakby można się to było, tego było spodziewać. Taki oczywiście jest inny pomysł. Wiadomo, to jest tylko i wyłącznie adaptacja. To nie jest tak naprawdę jeden do jeden przeniesione, to jest adaptacja, więc reżyser miał wolną rękę. Zmienione zostało zakończenie, bo Stephen King słynie z tego, że jego zakończenia są beznadziejne, nie umie ich pisać, ale Tommy Lee Wallace powiedział: ok, dobra, ja mam pomysł na to. Przede wszystkim, kiedy już Tim Curry został ucharakteryzowany, Naprawdę ludzie się go bali, omijali go i jak tylko można było, bo jakieś takie dziwne, dziwne uczucie, że w ogóle on się gdzieś tu pojawia, też widzę ten balon tutaj i też tak niespecjalnie rzeczywiście mi się to podoba. Jakoś tak to rzeczywiście jest i tak samo było właśnie z Timem Currym, mimo że w całym filmie, całym miniserialu, a to jest naprawdę niemalże trzy godziny, albo trzy godziny z małym okładem, jest go zaledwie dwadzieścia minut.
Nie.
Więc bardzo niedużo, można było powiedzieć. No ale rzeczywiście okazuje się, że to wystarcza. Nie musi być go, nie musi być go mnóstwo, ważne, żeby zrobił dobre wrażenie. A Tim Curry w roli Pennywise'a zrobił piorunujące wrażenie na wszystkich, więc jak najbardziej dla mnie ta rola to jest świetna. A zresztą, no, nieważne czy to Legend, czy to Rocky Horror Picture Show, Oscar, czy chociażby Kevin sam w Nowym Jorku i tak dalej, i tak dalej. Tim Curry po prostu jest niesamowitym aktorem, jest świetny, dobry, bardzo fajny i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym go wychwalać pod niebios. Ten jego uśmiech, ten jego wstrętny, diabeli, diaboliczny uśmiech rzeczywiście robi wrażenie, że um, jakoś tak to zimno się zrobiło. Jeszcze wracając do obsady, to mam tutaj zapisane, że Alice Cooper był również brany pod uwagę, jeżeli chodzi o rolę Pennywise'a. Miał wystąpić. Dodatkowo Jim Carrey, tak, ten Jim Carrey, wtedy jeszcze jako James Carrey, starał się o rolę Ediego Kaspbrak'a. No niestety, jak można łatwo się domyślić, nie udało mu się. Aktorsko film jest jak najbardziej dobry, ciekawy. Scenariuszowo, fabularnie też. Zakończenie, jak już mówiłem, jest zmienione, więc to mnie, to mnie przyznam szczerze, zaskoczyło, aczkolwiek z drugiej strony, kiedy, no jak już mówiłem, jeszcze w tym momencie nie czytałem książki, albo już czytałem, to w zależności od tego, kiedy oglądasz, dowiedziałem się, jakie jest zakończenie książki oczywiście, to stwierdziłem, nie, to nie może być prawda, bo po prostu to jest masakra.
Co?
To potwierdza, że Stephen King ma problemy z, z zakończeniami. Zresztą o tym będzie przy okazji ciekawostek, bo w nowej wersji dosyć konkretnie y, śmieją się, naśmiewają się oczywiście z tego, z, ze Stephena Kinga, z jego zakończeń. No ale rzeczywiście wiadomo, nie wszystko może być super ekstra świetne. Jeżeli chodzi o aspekt, który najbardziej się zestarzał, no to będzie oczywistą oczywistością, jak mawia kabaret, że technicznie film jak najbardziej się zestarzał. Mimo wszystko Tima Curry'ego nie ma w ostatnich dwudziestu minutach, to rzeczywiście są komputerowo generowane efekty, jest to animacja poklatkowa i tak dalej, i tak dalej, wszelkiego takiego rodzaju różne triki, triki filmowe. Ale Tommy Lee Wallace wydaje mi się, że dobrze wywiązał się z zadania, mimo że nie był on pierwszym wyborem. Pierwszym wyborem na reżysera był George A. Romero. A jeżeli to nazwisko brzmi znajomo, to tylko dlatego, między innymi, że przed tym cyklem omawiałem zombiaki i właśnie George Romero tam był. Jak, jak najbardziej. Oczywiście okazało się, że został zaangażowany, zaczęły się prace preprodukcyjne, współpracował z ludźmi, zaczęto to pisać scenariusz i tak dalej, i tak dalej. Ale jak to bardzo często jest w zwyczaju, prace się przeciągały. Raz, drugi, trzeci, no i w pewnym momencie George Romero powiedział, słuchajcie panowie, czas, dziękuję bardzo, nie. Ja idę robić kolejny film, Noc żywych trupów, pamiętaj jakie to były czasy. No i okazało się, że mm, okej, no to jak dziękuję bardzo, skoro jego nie możemy, to musimy znaleźć kogoś innego. I nie był to pierwszy raz, kiedy rzeczywiście George Romero musiał zrezygnować z reżyserii filmu na podstawie Stephena Kinga. To samo miało miejsce przy okazji Cmentarza dla zwierząt. No rzeczywiście terminy się nie mogły zgodzić i tak, tak jakoś wyszło, ale wydaje mi się, że wyszło to na dobre, ponieważ Tommy Lee Wallace fajnie sobie z tym wszystkim poradził.
Mamy dwie części, tak naprawdę półtorej godziny na początku mamy dzieciaki, dowiadujemy się wszystkiego, co tam miało, miało miejsce dawno, dawno temu, kiedy one byli rzeczywiście no, nastolatkami i bawiły się z tymi, bawiły się też, zagadałeś, próbowały pokonać tego, tego Pennywise'a i rzeczywiście im to jakoś wychodziło dobrze. Jest to dobrze rzeczywiście zrobione. Tim Curry miał, miał problem, ponieważ no, nie chciano, żeby się rzeczywiście pokazywał przy, przy dzieciakach. Wiadomo, jaka jest sytuacja, dosyć, dosyć yy, nieciekawie to wyglądało, ale później już mamy drugą, yy, że tak powiem, część, tam już było dużo lepiej, aczkolwiek wydaje mi się, że niestety dorośli nie oddają aż tak bardzo tego, tego wrażenia. A może to rzeczywiście ja jestem, że kiedy wiemy, mamy tutaj dzieciaki, no i że im coś grozi, jako dorosły to całkowicie inaczej odbieramy. Ja pamiętam, kiedy widziałem po raz pierwszy horror, czyli Koszmar z ulicy Wiązów jako dzieciak, no to robił na mnie wrażenie niesamowite. Teraz, kiedy oglądam ten sam film, to raczej patrzę na niego z zażenowaniem i stwierdzam, że u, film się bardzo, ale to bardzo zestarzał i przydałaby się nowa, dobra wersja. Nowa wersja. Nie mówię o tym Krugerze pizzowym. Więc rzeczywiście może to w ten sposób jakoś podświadomie odbieram. Ale niemniej ten film jak najbardziej jest wart obejrzenia. Polecam go naprawdę. Jeżeli lubisz, jeżeli znasz ten film, dodatkowo możesz obejrzeć go sobie z moim komentarzem. Tak, jak najbardziej. Razem z moimi widzami na kanale Marcinowe Recenzje Ekstra obejrzałem i skomentowałem ten, tenże film. Tutaj gdzieś będzie, pojawi się karta u góry, możesz sobie kliknąć, włączyć sobie u siebie w domu właśnie tak, jak najbardziej tą, tę wersję, wersję filmu i wysłuchać mojego komentarza. Taka możliwość jest również dostępna. Pennywise, podobnie jak rzeczony Kruger, żywi się naszymi strachami, naszymi obawami, tym, co rzeczywiście gdzieś tam nas, nas przeraża i bardzo dobrze potrafi to wykorzystać naprawdę. O ile to są lata dziewięćdziesiąte i efekty komputerowe generowane C G I czy jakieś innego rodzaju techniki komputerowe nie były tak bardzo dopracowane, to aktorsko Tim Curry sprawił, że tak, jak najbardziej jest. Można się go bać, można się przerazić nim, jeżeli na przykład było ci dane zobaczyć ten film nie tak dawno. Daj znać, czy rzeczywiście straszy, czy nie, no to jednak tylko skruch, już no daj spokój, to jest film sprzed trzydziestu jeden lat. Nie, nie, w tym momencie już nie straszy, ja wolę nowego Skarsgarda. Wiadomo, jaka jest sytuacja, to napisz mi oczywiście w komentarzu, jak to wygląda. Ja mam nadzieję, że moje wąsiska ci nie straszę. Przypominam, że to jest tylko i wyłącznie przez miesiąc listopad, Movember. Jak najbardziej zbieram pieniądzury na cel charytatywny. W opisie będzie link do Mosznowładców. Oczywiście, że tak, dużo fajnych, ciekawych ludzi popiera walkę z rakiem prostaty, więc jeżeli jak najbardziej, jeżeli jesteś osobą po czterdziestce, idź do lekarza, przebadaj się, bo to jak najbardziej jest ważne, potrzebne, no i może sprawić, że w zdrowiu dożyjesz starości. A gdy to już zrobisz, to udostępnij tę recenzję na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. A z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo i za tydzień widzimy się przy okazji kolejnego odcinka, kolejnej części, jak zwał, tak zwał, kolejnego filmu o Pennywise'ie. Cześć!